Znajdujemy się na finisażu Ewy Minge, Moje wszystkie grzechy główne i właśnie tutaj mam pytanie do ciebie. Który z obrazów jest największą inspiracją dla ciebie na tym wernisażu?
Wiesz, to jest trochę tak, że ja jestem zaskoczona, znaczy nie jestem zaskoczona tym, że Ewa ma w dłoni talent, bo ostatnio miałam okazję dosyć często przyglądać się temu, jak ona szybko, pięknie maluje, rysuje i to w ogóle robi pstryk i ma. Każdy papier i każdy ołówek po prostu zamienia się w, w coś wyjątkowego. Natomiast mnie dzisiaj tutaj urzekły te wszystkie sakralne historie. Ewa jest osobą wierzącą i wydaje mi się, że te, powiedziałabym, ikony w stylu Ewy Minge to jest coś, co tutaj zdobyło moje serce.
No to jak widzimy, pani Ewa Minge jest osobą wszechstronnie uzdolnioną, jeżeli chodzi o sektor kultury.
Tak.
Mamy obrazy, rzeźbę, pokaz mody. A czym dla ciebie jest właśnie kultura? To wszystko, co nas otacza.
Wiesz, kulturę chyba na ten moment nazwałabym kulturę przyjemnością, bo mamy tak mało jej namacalnie, tak niewiele możemy jej doświadczyć przez ostatnią pandemię, przez te półtora roku, które były inne, że dla mnie jest przyjemnością to, że ja na chwilę mogę wyskoczyć, bo przyjechałam tu na chwilę, mogę popatrzeć, wrócić do domu, a potem jestem trochę bogatsza o to, co widziałam. Więc myślę, że kultura jest dla mnie przyjemnością doświadczania po prostu.
Bardzo dobrze powiedziane, mądrze. Natomiast jeżeli chodzi o to, co pokazujemy, jeżeli chodzi o kulturę, o artyzm w social media, to uważasz, że jednak ta autentyczność jest potrzebna, ponieważ wszystko jest, zwłaszcza wśród celebrytów, takie cukierkowe, słodkie, idealne życie.
Ty wiesz, jak wrzucasz sztukę, kulturę, jeżeli ona ma rzeczywiście gdzieś tych swoich odbiorców bardzo zakotwiczonych, to pewnie, pewnie że tak powiem, klika się. Natomiast nie wydaje mi się, żeby kultura, którą wrzucalibyśmy codziennie, no ja widzę koleżanki, które z uporem wrzucają książki, które z uporem wrzucają różne obrazy albo znane fotografie, tylko po to, żeby pokazać ludziom odrobinę kultury, nawet tym, którzy nie chcą jej oglądać. Klikamy zupełnie co innego w dzisiejszych czasach. Słabe, ale to prawdziwe.
No tak, ale po prostu już abstrahując od y, tych elementów kulturalnych, to ludzie kultury, właśnie aktorzy, y, muzycy, celebryci, artyści pokazują swoim fanom, że ich życie jest piękne, idealne, cukierkowe w social media.
Mhm.
Nie mówię, że wszyscy, ale no zdecydowana większość.
Tak, wiem.
I teraz dokładnie, ale czy zgadzasz się, że autentyczność jest teraz w cenie?
No tak, no wszystko jest filtrem. Wiesz, z jednej strony jest tak, jak mówisz, ale z drugiej strony wydaje mi się, że jest pewien odwrót, bo ym, są takie sytuacje, w których ym, prawda i życie klika się bardzo. Y, te wszystkie zdjęcia, nie wiem, no make-up, y, sytuacje w dresie, y, rodzina, dzieci, dom, Słuchaj, no, ja jak wrzuciłam ostatnio zdjęcie łódki, którą szorowałam od rana, będąc na rejsie, uwierz mi, że lepiej się klikała niż sztuka, niż kultura, e, niż ja w make-upie i w jakimś tam zakręconym loku. Ważne, że miałam dobre wiadro i szmatę, która nieźle szoruje jacht. Także tak jest, no.
No to, no to jeśli chodzi o twoją karierę, to czy możemy się spodziewać jakichś nowych, ciekawych projektów? Coś planujesz?
Wiesz, ja cały czas praca zdalna spowodowała, że rzadko nas wszystkich widać, natomiast w dalszym ciągu jestem szczęśliwą posiadaczką programu radiowego, w dalszym ciągu jeżdżę samochodem w Onet rano i wożę moich gości. To zabiera mi naprawdę dużo czasu. Też przymierzam się, bo w dalszym ciągu jeżdżę po Polsce z programem podróżniczym pokazującym Polskę z bardzo fajnej strony, takiej bardziej slow life i slow travel. To wszystko wymaga ode mnie dużo, dużo skupienia, dużo czasu i w dalszym ciągu kontynuacji, więc koncentruję się na tym, bo doszłam do tego momentu w życiu, że lubię rzeczy, robię rzeczy, które lubię i chyba nie potrzebuję zmian.
No to jeszcze takie ostatnie pytanie dla naszych widzów, jeżeli chodzi o twoje wywiady czy rozmowy w radiu versus te w Onet w samochodzie, to które wolisz bardziej i jaka jest tutaj specyfika, jeśli chodzi o, o te wywiady?
No. Tu nie ma tak, że co, radio jest, kocham radio i nigdy nie oddam za żadne skarby nikomu, a z kolei Onet i poranki to jest inna energia, to jest człowiek na żywo, to są bieżące sytuacje i historie i to jest cudowne, bo ja bardzo, bardzo dużo razy w swoim życiu wstałam po to, żeby o poranku rozmawiać z, z, z gośćmi i z ludźmi, bo prowadziłam i, i w telewizjach różnych śniadaniowych programy i, i w, i w radiu. To jest coś, czego się nie da porównać do, do, do niczego. Ja po prostu uwielbiam rano wstać, wypić kawę, wyjść do pracy, jak jeszcze wszyscy śpią, zrobić coś fajnego, spotkać ciekawego człowieka, pogadać z nim, a potem wracać do domu, jak wszyscy stoją w korkach. Naprawdę lubię to, co robię i cieszę się, że mogę to robić.
I tego ci życzę, żebyś zawsze lubiła to, co robisz.